Jesteśmy już po konferencji Future is Coming. Kilka słów e, od pana, jako od pre- jednego z prelegentów e, tej konferencji.
Kilka słów wrażeń, które ja zabrałem, rozumiem. Ogrom doświadczeń, ogrom doświadczeń jeszcze nie, nie poukładanych, więc tak płynnie, jak mam nadzieję na prelekcji nie uda mi się o nich opowiedzieć, ponieważ to są świeże doświadczenia. Ogrom doświadczeń wynikających przede wszystkim z tego, że ja jestem ojcem, ja jestem rodzicem, więc dla mnie praca z młodymi ludźmi jest największą wartością. To brzmi populistycznie, ale, ale tak, tak jest, więc mnie to po prostu sprawiało dziką przyjemność. A przyznam, że mimo doświadczeń z różnego wystąpieniami, tutaj jechałem z tremą. Zastanawiałem się, czy znajdę umiejętność powiedzenia rzeczy dla mnie ważnych w sposób, który będzie atrakcyjny i ciekawy dla, dla młodych ludzi. Czy ja jeszcze umiem mówić takim językiem. Stąd majtki na spodniach u Supermana, które mam nadzieję, że zadziałały. Ehm, No i taka nadzieja trochę na to, że, że, że to nie skończy się na takim efekcie, na takim, była mowa o zapałkach, na takim zapłonięciu zapałki, tylko na tym, że, że przynajmniej część osób coś z tego weźmie i zechce działać, bo, bo, bo myślę, że to jest ważne i po, po to to robię, o, na tej zasadzie.
A czy uważa pan, że jest, e, jest sens w organizowaniu fu- e, takich konferencji jak Future is Coming i czy takie konferencje realnie i faktycznie mogą być tą zapałką do odpalenia tej bomby, jaką jest młodzież?
Mhm. Znaczy, na pewno uważam, że jest sens. Uważam, że jest sens realizować każdy pomysł, bo dopiero wtedy możemy powiedzieć, czy on był dobry, czy nie. Pomysły, które nie są zrealizowane, są włożone do szuflady i są wieczną zagadką. Więc jeżeli taki pomysł się urodził, to uważam, że warto go zrealizować. Mam przekonanie, że takie konferencje potrafią odpalić zapałki. Natomiast bardzo mnie zastanawia, i to jest wyzwanie, które sobie stawiam w całej drodze zawodowej, jako trener, jako, jako firma Mogę Móc, którą tworzę, co zrobić, żeby to się nie skończyło na zapłonie, tylko żeby trwało. Żeby, powiedzmy, stworzyć takie zapałkowe perpetuum mobile. I to mam takie przekonanie, że to już jest praca po, po waszej, no mówię też do ciebie jako młodego człowieka, po waszej stronie. My jako prelegenci możemy zainspirować, być może możemy pokazać pewne rzeczy, ale właściwa robota jest zawsze po stronie słuchacza, czy on zechce coś zrobić, czy nie. I, i, i to jest zagadka, ale myślę, że warto. Ja, ja mam przekonanie, że warto takie rzeczy robić.
Ja również mam takie przekonanie i dziękujemy za tą inspirację, która płynęła dzisiaj ze sceny i dziękujemy za to, że mogliśmy się dzisiaj spotkać.
Dziękuję, cała przyjemność po mojej stronie.